Tej oto pięknej restauracji Surya. I nasza restauracja jest pierwszą w Polsce, można nawet powiedzieć, na pewno pierwszą w Warszawie restauracją, w której można zjeść jedzenie witariańskie, czyli są to produkty wegańskie, które nie pochodzą od zwierząt. I też mamy gotowane produkty właśnie, które można sobie u nas wypróbować i skosztować. I mamy tak samo właśnie rzeczy, które są witariańskie, czyli rzeczy wegańskie, ale nie gotowane. Czyli nie podgrzewamy naszego jedzenia do temperatury wyższej jak czterdzieści stopni, ponieważ w takiej temperaturze człowiek umiera. No to na, my wierzymy też, w, że właśnie w tej temperaturze zabijane są enzymy, składniki odżywcze w naszym pokarmie i dlatego jemy po prostu zdrowe, niegotowane jedzenie wegańskie, które jest najlepsze, które uważamy tak samo, że nasza dieta jest najlepsza dla organizmu naszego, dla naszego otoczenia i dla całej planety. Czyli, czyli co? No teraz już, już nie ma wymówki, bo kiedyś jeszcze jak tak odżywialiśmy się, to nie można było, znaczy to w restauracjach, w których, do których się chodziło, czy do miejsc, gdzie spotykaliśmy się ze znajomymi, to nie mogliśmy zjeść za bardzo tych rzeczy, które są zdrowe i dla nas dobre. No a teraz już takie miejsce jest, także zachęcamy, by nas odwiedzać często i wspierać. No i też wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu, organizujemy takie zloty właśnie wegańskie, witariańskie i osób, które interesują się zdrowiem i bardzo serdecznie właśnie witamy na tym zlocie. Dziękujemy za tak liczne przybycie. No i teraz zapraszam, bo będzie z nami teraz, będzie nam troszkę opowiadać Joasia na temat tego, jak to ona, myślę, że zaczęła też może, jakie są jej początki całej rodziny odżywiania się właśnie w sposób wegański, witariański. Joasia, już tak nie będziemy dokładnie mówić, zaglądać w żadne, żadne kalendarze, jak dawno się już odżywia na surowo z całą rodzinką, ale tak jak Joasia nacis-, nasie, jak Joasia mówi, jest to już pięć lat. Wygląda ona i cała rodzinka naprawdę fenomenalnie, są bardzo fajnymi ludźmi, także myślę, że z przyjemnością podzieli się z nami swoją wiedzą i nam będzie się bardzo miło jej słuchać. Także zapraszam teraz Joasię i bardzo dziękujemy, że jesteś z nami.
Dziękujemy. Nie będę tylko ja, będzie moja córka czteroletnia Halka. Halka? Będziesz mówić też? E, e, nie będę przedstawiać e, swojej osoby. Dziękuję Aniu, dziękuję e, za, za umożliwienie e, występu mojego, mojej rodzinie. To jest moje marzenie. Właściwie zawsze, <clears throat> zawsze brałam udział w takich, e, właściwie w wykładach. To były wykłady, wykłady naukowe organizowane głównie na terenie Stanów.
Zjednoczonych. Brałam udział w, w festiwalach surowego jedzenia. No i w pewnym momencie urodziła się myśl, dlaczego by nie zorganizować takiego wykładu na dość niebezpiecznym, rzekłabym, terenie, grząskim terenie, bowiem w Waszyngtonie. W Waszyngtonie nigdy taki wykład nie był jeszcze przeprowadzony. W związku z tym użyłam swojej, swojego immunitetu w pozycji. Zrobiłam to na terenie, e, powiedzmy, nieamerykańskim, ale w Waszyngtonie. E, zaprzyjaźniłam się z e, doktorem Patrykiem Vickersem, który w zasadzie dzisiaj e, wirtualnie miał się z nami połączyć, ale ze względu na to, że, jest, że to łącze nie jest tutaj, jak Ania wspominała, najlepsze, no, musimy to przełożyć na, na, czas, następ-, na, na, na czas następny. E, w, e, I tak zaczęła się właściwie moja przyjaźń z terapią Gersona jako, tak, jako taką, której ja do końca i moja rodzina nie, bo to, co ja zaakceptuję, to musi zaakceptować moja rodzina, nie mają wyjścia. E, dzieci tak żyją od początku, więc nie znają innego, natomiast mój mąż musiał to przyjąć. W każdym razie chciałam tylko lakonicznie powiedzieć, jak zaczęła się nasza historia, właściwie moja historia, jako że nadaję tempo, z, ze zdrowiem generalnie. Nie będę mówić o witarianizmie, nie będę mówić o weganizmie, o wegetarianizmie, po prostu żyjemy zdrowo. Każdy człowiek jest swoim wewnętrznym, ma swojego wewnętrznego lekarza, należy go słuchać i to jego ciało najlepiej mu powie, jak, jak, jak reaguje najlepiej, kiedy się, w jakich warunkach najlepiej się czuje. Osiem lat temu, osiem lat temu, kiedy byłam w ciąży z Fryderykiem drugim, synem sześcioletnim dziś, mama mojego męża walczyła z chłonniakiem, czyli z jelitem, uratowała swoje, ratowała swoje jelito grube w, spo, w sposób, chciałam powiedzieć niekonwencjonalny, ale powiem konwencjonalny, bo to oni są niekonwencjonalni. To, to, to my uciekamy do, do korzeni i to my chcemy żyć zgodnie z naturą. Więc uratowała swoje jelito dzięki sokom, głównie marchwiowym, z czerwonych buraków, kaszy gryczanej. I tutaj kasza gryczana była gotowana. Pojawił się też olej lniany. No i oczywiście niezbędne lewatywy. I to też nie były lewatywy, lewatywy z kawy, to były lewatywy, lewatywy z wody i z cytryną, mikstura. No i tak mama nasza żyje, osiem lat minęło, mniej waży, <laughs> co innego je. Oczywiście e, e, dieta jest bardziej zasadowa niż, niż kwaśna, rzecz jasna. E, no i tak to nam otworzyło oczy w zasadzie na, e, na, na świat, na zdrowie. Na szczęście wyjechaliśmy na inny kontynent, no i tam mieliśmy dostęp do produktów innej jakości, do, więcej słońca. Tak dzieci nasze zaczęły oczywiście pić wodę kokosową. Główne tłuszcze, jakie przyjmowały, to były tłuszcze roślinne, to było głównie mięso z kokosa, tak zwane. Później, jak już rozpoczęła się ta przyjaźń z, z Gersonem, pojawił się olej lniany, który na szczęście przez społeczeństwo polskie jest bardzo dobrze znany, bo jakkolwiek używają go, używa go społeczeństwo polskie, ale używa i ma świadomość. Moja babcia jadła ziemniaki z olejem lnianym, który sama, który sama tłoczyła. Um, <clears throat> Co jest ważne, co jest ważne, to to, że nasza droga była dość dynamiczna na początku. Nasze zmiany odbywały się bardzo dynamicznie, bardzo szybko, w związku z tym, że nasze przekonanie było prawdziwe. I tak też Fryderyk, w, który był zdiagnozowany z niedoczynnością tarczycy w wieku miesięcy ośmiu bodajże, e, przeze mnie. No, oczywiście teoretycznie powinien być do końca życia na, na terapii hormonalnej. E, Synthroid, Levothyroxine chyba tutaj się podaje. E, zero przecinek siedemdziesiąt pięć, tak jest napisane w diagnozie lekarskiej. Natomiast dziecko dzisiaj jest wolne od czegokolwiek syntetycznego. Miał trzy lata, dzisiaj ma sześć, czyli od trzech lat, od trzech lat ma czyszczoną wątrobę z syntetyków. Oczywiście pytając, do czego służy kawa u nas w domu, Ignacy, do czego służy kawa? Why we do coffee?
Uh, what?
Coffee, why do we, why do we use coffee?
Coffee enema.
So uh, they help us, they help me, they do how to do it, they are, even if the... the... A, do, Polsce, do lewatywy z kawy, tak. <laughs> Kiedyś też to krąży taki przez Charlotte, zresztą Gerson, Gerson opowiada, opowiadany dowcip. Tata pokonał, pokonał raka, pojawił się na, pojawił się na kolejnym z wykładów ze swoim synem w takim też wieku. No i widzi, że co niektórzy ludzie zamawiają kawę, piją tę kawę i dziecko do ucha szepcze tacie, że tato, to kawa służy też w innych celach. Oni piją tę kawę, kawę się pije.
<laughs> Też właśnie, wracając do tej edukacji naszej rodzinnej, ona jest zupełnie naturalna, dzieci, dzieci nie znają innej edukacji, w związku z tym oczywiście napotykam wiele problemów, szczególnie tutaj w Polsce, gdzie obowiązek szkolny jest obligatoryjny, szczepienia, na szczęście coś tam się, coś, coś tam się zaczyna zmieniać. W Stanach mi się udało to przeskoczyć, bo karty polskie, które miałam jeszcze, dzieci były na początku szczepione, bo moja wiedza jeszcze nie była na takim poziomie, jak jest dziś. Udało mi się to przeskoczyć z polską kartą, natomiast tutaj jest to w jakiś sposób, w związku z tym, że my zmieniamy miejsca e, zamieszkania, to też może za nami nie nadążają i trudniej jest im kontrolować. Jak najdalej od szczepień, jak najdalej od, od obiadów szkolnych. To są dzieci, więc które chodzą do przedszkoli, być może do szkół i to można zmienić, ale jest to trudne. Nasz najstarszy syn chodzi do szkoły, do trzeciej klasy i ma zawsze dwie torby, jedną walizkę z jedzeniem. To jest jedyne dziecko w zasadzie w szkole, które konsumuje inne rzeczy niż te dostępne. Natomiast nauczyciele są otwarci, bowiem inne dzieci karmią lizakami, natomiast Ignacy zawsze dostaje jabłko albo banana. <clears throat> Więc to jest, to jest zauważalne. Wracając do Fryderyka. Fryderyk został wyleczony z niedoczynności tarczycy, wyleczony z niedoczynności. Dziecko zostało nakarmione po prostu to e, dawką jodów w postaci e, płynu Lugola. To są, płyn Lugola jest niebezpieczny w użyciu, rzecz jasna, należy dawkować e, e, ten medykament odpowiednio. Cynkiem, selenem, bo surowe rzeczy dzieci jedzą w zasadzie od urodzenia. Ania, Ania powiedziała o, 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 o witarianizmie. Tak też nie do końca u nas jest, bo my poszukujemy cały czas, słuchamy, słuchamy swojego organizmu, słuchamy swojego wewnętrznego lekarza i tak klimat nas zmusza właściwie do wyborów. Nie możemy jeść tych samych rzeczy tutaj, które jedliśmy, spożywaliśmy w Stanach Zjednoczonych, gdzie było dużo cieplej i, e, i mieliśmy dostęp do wielu innych produktów. Dzisiaj w Polsce u nas w kuchni e, pojawiają się, pojawia się zupa, która jest gotowana w temperaturze wrzenia, więc to nie jest czterdzieści stopni, trzydzieści stopni e, e, Celsjusza. Można sobie pozwolić u nas w domu na, na, na zupy surowe w, w miesiącach ciepłych, jak najbardziej. Natomiast e, teraz zimą pijemy, pijemy też zioła w gorącej wodzie, więc e, to również e, łamie zasadę.
Kolejnym, kolejnym dowodem na to, że cała ideologia prowadzi nas ku, ku zdrowiu jest, jest mój przykład. Mianowicie skupiłam się na tarczycy, bowiem u mnie wszystko zaczęło się od tarczycy, mianowicie od zapalenia tarczycy, czyli od znanego już Hashimoto, które w, które w zasadzie ma, ma wiele, wiele przyczyn. To nie jest tylko zapalenie, inflammation tak zwane, a, a również um, problem z systemem immunologicznym jako takim, bo choroby z autoagresji dzisiaj to, to bardzo duży odsetek generalnie chorób i w Polsce choroby tarczycy to już pandemia, szczególnie u dzieci. E, mianowicie ta niedoczynność, o której wspomniałam, przez którą przechodził Fryderyk. E, ja w tej chwili jestem od, e, od ośmiu lat, e, od ośmiu lat w zasadzie zaczęłam terapię po, e, po narodzinach Ignacego. E, terapię hormonalną. Nie miałam wyjścia oczywiście i e, stąd też moje poszukiwania. Natomiast dzisiaj jestem już od trzech lat na, na, na bio podobnych hormonach. To nie jest Armour hormon odzwierzęcy, że tak powiem, roślinny. Oczywiście jeśli chodzi o Hashimoto, to naprawa nadnerczy, no i, no i oczywiście dieta surowa. W naszym przypadku jest to, jest to siedemdziesiąt pięć procent tutaj. W Stanach było to inaczej. Tutaj jest to siedemdziesiąt pięć procent do szesnastej. Do szesnastej dzieci jedzą tylko surowe, surowe rzeczy. Tata nie je nic, bo nie ma czasu. <laughs> Ja, ja towarzyszę dzieciom. Później po szesnastej jest gotowana zupa. To jest wszystko, co spożywamy. Jemy dużo mniej. Przyjechała do nas mama do Stanów moja, która opiekowała, pomagała się nam opiekować dziećmi. Dzisiaj to przyznaję <clears throat> otwarcie, że przez pierwsze miesiące była bardzo głodna. Dzisiaj mogę wam powiedzieć, że, jestem, że, że ja wtedy byłam bardzo głodna i miałam co jeść. Po pół roku e, odstawiła tabletki na nadciśnienie, e, schudła, e, schudła, czuła się zupełnie inaczej. Oczywiście miała dużo energii, bo zajmować się trójką dzieci od dnia, od, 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 od początku dnia do końca dnia i e, robiła wiele, masę innych rzeczy w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. E, w, w, w dalszym ciągu jest e, na no w tej chwili pięćdziesiąt procent, bo też jest w Polsce, więc i żyje sama. E, e, bez farmakologii oczywiście. W sześćdziesięciu, nie wiem ile, jaki jest procent w Polsce wiek, ludzi w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, którzy, nie, którzy są wolni od leków e, na nadciśnienie. To jest bardzo duży odsetek. Um, Co więcej, może jakieś pytania Państwo macie. To jest mój, to nie jest, to nie jest wykład, to jest po prostu dzielenie się moim doświadczeniem, spontaniczne dzielenie się moim, moimi doświadczeniami. Po, po, po powrocie do Stanów my mamy zamiar żyć sto procent na, na, na surowej, na surowej diecie, jako że będzie lepszy dostęp do, do produktów, więcej słońca i tak dalej. Okay. O właśnie, używamy szklanych słomek.
Oj. Wyciągamy słomki.
Używamy szklanych słomek, e, używamy rzeczy, które zmieniają pola magnetyczne. To nie jest tylko jedzenie. E, mój mąż jest trochę bliższy medytacji i, i tej duchowej sferze życia. Ja, ja jestem zajętą matką, więc ja działam w kuchni w zasadzie. Natomiast e, spirit i jedzenie, jeśli nie ma jedno bez drugiego, nie może egzystować. To um, medytacja, medytacja i spokój wewnętrzny pozwoli nam na to, żeby spożywać takie produkty.
Mam pytanie do ciebie, czy liczysz kalorie i co myślisz y, o takiej...
Nig-, nig-, nigdy nie liczyłam kalorii i nie,
Okej, o takiej sprawie jak ta książka Overfed but Undernourished, czyli jakby za dużo jedzenia, które w ogóle nie ma substancji odżywczych. I czy, my, czy myślisz, że jakby naukowcy się pomylili z tymi kaloriami, że to może nie jest tak, jak faktycznie jest, że potrzebujemy bardziej tych minerałów i witamin?
nie, nie, myślę, że to jest kolejna pro... Nie, nie chciałam tego mówić. Tak. Tak, jest masa książek, masz masa literatury. Wiktoria Bautenko, ona ma fajne wykłady, dlatego że urodziły jej się wnuki w tej chwili i, e, i poświęca też dużo uwagi dzieciom. E, zresztą sama przyjechała z Rosji. Nie chcę powtarzać jej historii tutaj, bo pewnie Państwo znacie historię rodziny. Oni przyjechali z Rosji w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych chyba do Stanów, czy może nawet dziewięćdziesiątych, z, z dwójką dzieci małych. Jej marzeniem było, po wejściu do supermarketu, mieszkali w Moskwie, jej, ma, jej marzeniem było spróbowanie wszystkiego, e, co jej oko zobaczyło w tym supermarkecie. No ja nam już spróbowałam tego wszystkiego i ja miałam cukrzycę, mój syn miał cukrzycę, moje dziecko, moja córka miała e, problemy z tarczycą, a mój mąż już był na wózku, bo miał e, zanik tarczycy po prostu. Dzisiaj cała rodzina zajmuje się żywieniem surowym. E, wszyscy są oczywiście zdrowi. E, kolejny przykład, e, przyjaciel Robert Jordan mój, który właściwie no, był moim nauczycielem tam w Stanach, od którego wszystkiego się w większości nauczyłam. E, człowiek, który ma siedemdziesiąt pięć lat, e, od czterdziestu lat jest na surowym jedzeniu. E, w tej chwili pisze pracę doktorską na, nomen omen na ten temat. Ciało jego jest w stanie takim jak Halka. <laughs> Mógłby się z nią Porównywać z mięśniami. Razem mogliby się rozciągać. I to jest człowiek, który, którego ciało jest w fenomenalnej kondycji po czterdziestu latach na surowym jedzeniu. Oczywiście medytuje, ma na to czas, bo nie ma dzieci już, jak, jako siedemdziesięciopięciolatek. Wiele takich ja widziałam na zjazdach surowego jedzenia, wielu, wielu takich ludzi, wielu takich autorytetów moich, którzy mnie po prostu przekonali. Ja, e, ja to widziałam.
A jak on się nazywa jeszcze raz? E, Robert?
Robert Jordan. Jordan. Tak, mamy, ma, ma stronę, zresztą razem kręciliśmy film, e, świetna książka jego o, o rozciąganiu ciała. E, razem kręciliśmy ten film, jak, jak reagują tkanki na rozerwalność, od, jak cytokiny C dziesięć czy C sześć e, e, się wytrącają, co się wtedy dzieje z nimi, o której najlepiej ćwiczyć i tak dalej. Najlepiej ćwiczyć wieczorem, bo krzepliwość krwi jest naj, e, najmniejsza, jest dwudziestoprocentowa, natomiast rano jest to nawet sześćdziesiąt procent, ponad, ponadto ciało jest poddane większemu stresowi, no bo wiemy, że mamy więcej rzeczy do zrobienia. E, w Stanach wszyscy biegają rano. Tak, no należy, należy biegać wieczorem, chyba że ma się taki komfort, e, prowadzi się dom, ma się komfort w zarządzaniu czasem swoim, e, to wtedy jest oczywiście mniej stresu.
Czy pytam, pytanko się nasuwa, bo w sumie praktycznie wszyscy biegają z... E, Okej. Takie pytanko mam, bo w sumie tak mi się wydaje, że wszyscy biegają z rana. E, oprócz tych, którzy nie mają czasu na ćwiczenia z rana, bo muszą do pracy i potem z pracy idą na siłownię na przykład. E, Z tym, że temperatura mi się wydaje, że ćwiczymy około dwudziestej przynajmniej u mnie i chociaż ja mam więcej energii wtedy, nie wiem czemu. E, temperatura ciała się podwyższa, tak mówiąc naukowym językiem, i po prostu nie mogę zasnąć potem. E, jestem jakby rozbudzony cały, całą Tak, tak.
Po, ćwiczy-, po ćwiczeniach, po ćwiczeniach wieczornych.
Tak, szczególnie jak jem raw, bo jak wracam z biegów, to sobie robię półtora litra jakiegoś w ogóle shake'a i po prostu wtedy to już mogę siedzieć do czwartej na przykład.
Mhm. Mhm. No tak, tak jak Wiktoria Wołczenko, ona śpi trzy pięć godzin, bo jeszcze pisze książki, biega, e, trzydzieści pięć kilometrów dziennie biega po samym domu, bo musi, tak jak ja. E, no to jest, to jest, to jest kwestia energii e, i, i jaką karmimy swoje ciało. Ja tylko chciałam szybko jeszcze powiedzieć o, bo nie chciałabym Państwa znudzić po prostu tym e, takim dyletanckim jednak e, Przykładem. Chciałam powiedzieć o glutenie, bo widzę, że tu jest gluten. Są rzeczy bez, glu- bez glutenu. My w ogóle nie spożywamy glutenu, jako że gluten jest w ogóle przez człowieka nie, nie, nietrawiony. Moje dziecko kiedyś zapytało, bo wyciska, e, właśnie Ania, macie sok z trawy pszenicznej? E, my bardzo dużo pijemy soku z trawy pszenicznej i e, sami kiełkujemy, sami sadzimy trawę i gdzieś ścinamy ją trzy razy można ściąć, przecisnąć i e, pojawiło się pytanie właśnie mojego dziecka, mamo, ale tu jest trawa, pszenica, gluten. Nie ma glutenu w soku. E, gluten w ogóle nie jest trawiony przez człowieka. My nie, nie konsumujemy w ogóle. W, czy, czy jesteśmy, mamy celiakię, czy mamy jelito całe, ściany, e, czy są całe, czy nie są całe. My w ogóle nie konsumujemy żadnego glutenu w żadnej, w żadnej postaci. Myślę, że to tyle. Chyba że Państwo chcecie, może mama Poli chciałaby zapytać o coś, jeśli chodzi o dzieci.
A jak to wygląda na co dzień? E, Bo dzieciaczki chodzą do szkoły, czy nie?
Ignacy chodzi do szkoły. Eee, no właśnie, miałam o tym mówić. Rano, rano w, w, mój mąż, mój mąż technicznie dba o to, żeby w kuchni, e, jak ja wstanę, było wszystko naszykowane, więc jest marchew, jest burak już naszykowane. Eee, gorzej jest z green smoothie, bo to wymaga więcej czasu rano. E, więc rano zawsze jest sok marchwiowy, no bo trzeba oczyścić ciało. Później jest zielenina, bo zielenina no, karmi. Taka jest generalnie zasada. Więc rano dzieci piją, my wszyscy pijemy sok marchwiowy z, z jednym jabłkiem, żeby, żeby też utrzymać ten cukier na odpowiednim poziomie, bo duża ilość owoców to też nie jest za dobrze. Za dużo fruktozy.
Ja zgadzam się.
Um, Gerson, Gerson twierdzi na dwie marchewki jedno jabłko. My dajemy na sześć marchewek jedno jabłko, albo nawet pół. Więc e, teraz jemy więcej warzyw tutaj, w Polsce, bez, ze względu na klimat. Jemy więcej jabłek, ale jemy bardzo dużo bananów. E, pochłaniamy ilości niesamowite bananów, jemy jedenaście kilo w pięć dni. Eee, <clears throat> na surowo oczywiście, bo banany nie przetwarzamy, no dodajemy do green smoothies te banany. Eee, mamy też proszek bananowy z czerwonych bananów, bo dla dzieci, dla dzieci one są takie pożądane, bo są słodsze. Eee, rano oni piją sok marchwiowy eee, z, z dodatkiem jabłka. Eee, jedzą owoce, eee, ilości takie, jakie chcą. Eee, później, to było na początku, później po kilku miesiącach dzieci musia-, było im zimno.
E, zaczęły podjadać kaszę jaglaną, więc na początku my zalewaliśmy tę kaszę jaglaną wieczorem, żeby ona rano była do strawienia, mieszaliśmy ją, miksowaliśmy te, te już zamoczone orzechy, między innymi orzechy muszą się moczyć dwanaście godzin, żeby były przez wątrobę e, przyjęte. Wątroba sobie łatwiej z nimi poradzi. Bardzo dużo orzechów jemy. E, więc rano bardzo dużo nerkowców rano jedzą, orzechów nerkowca. E, te dzieci są bezpieczne, bo one po godzinie zjedzą sałatę. Natomiast e, Ignacy musi iść do szkoły, więc dostaje właśnie w tej walizce e, jedzenie takie jak potrzeba. E, o dwunastej godzinie lunch, na właśnie głównie sałatę albo green smoothie. W międzyczasie podjadają orzechy, słonecznik, takie rzeczy. E, później nie są w ogóle głodne, nie jesteśmy głodni po tym. To nam wystarczy do godziny piątej po południu i o godzinie piątej po południu jemy właśnie albo zupa z, z warzyw, wariacje dozwolone. Spożywamy sól, spożywamy sól, ale jest to sól ta himalajska, nie, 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 nie spożywamy produktów przetworzonych. Eee, co więcej, od Gersona, z, od Gersona zaadoptowaliśmy danie właściwie sztandarowe, ziemniaki, tak zwane ziemniaki z pieca. I to są ziemniaki w mundurkach wrzucone po prostu do pieca na, na dwieście stopni Celsjusza. Po godzinie, po godzinie dzieci konsumują je jak jabłka po prostu. Z kapustą kiszoną najlepiej. Spożywamy fermentowane, spożywamy dużo kiełków, e, e, takich rzeczy oczywistych naturalnie. Spożywamy, tak, spirulina, e, spirulina chlorella, e, olej lniany. Olej lniany dzieci piją z butelki do soku e, dla wątroby z, z witaminą A. E, oczywiście flyder, flyderek zasadniczo, cynk, selen, selen. E, ja oprócz tego witamina C z aceroli tylko. E, <clears throat> um, e, jeszcze proszek zielony z, z jęczmienia e, spożywamy. Co, co więcej? Um, no ja oczywiście, jako że w, karmię tarczycę i e, próbuję słuchać mojego systemu immunologicznego, to e, ja dostaję więcej rzeczy, bo um, suple-, więcej, więcej suplementów. E, w tej chwili, że to mi wyleciało z głowy jaki, ja mam całą szufladę, jak otwieram rano, to są, to jest cała garść dla dzieci, cała garść dla każdego. To jest drugie śniadanie. No ale to, oczywiście to są wegańskie rzeczy, bez celulozy, e, bezpieczne, suche. Dobra.
Czy jakieś pytania od Państwa? W Waszyngton, w Waszyngtonie bardzo wysoka wilgotność, ale dużo miesięcy ciepłych. I bardzo rozpowszechnione. W zasadzie w, w każdym, to nie jest tylko Kalifornia. W Kalifornii ze względu na, na, na klimat oczywiście. Mhm. To był Robert Jordan właśnie i ten wykład. Eee, świadomość w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o, o, o alternatywę, jest bardzo duża, bardzo wysoka. Poza, poza tym dostępność produktów. Mają konsumenta. Na każdym rogu, w każdym supermarkecie są ekologiczne rzeczy. No właśnie, my nie spożywamy żadnej chemii. Nasz dom jest wolny od chemii. Nie, nie, nie wiem, nie chcę mówić o rzeczach oczywistych. Dlatego też no nie chcę mówić o, past, o paście z fluorem. Dzieci nie używają pasty, pasty z fluorem, bo niszczy tarczycę. Nie używamy takich, nie używamy takich rzeczy. W łazience, u nas jak przychodzą